Witam Was w vlogu. Jest godzina, nie wiem która, czekajcie, zobaczę. Dopiero wstałam. Na YouTube było trzeba wejść, zobaczyć, ile nie nagrywam. Troszkę długo, przepraszam. Wakacje i te sprawy. Wczoraj nie miałem czasu nagrać nic, bo byłam w Warszawie. Um. Przedwczoraj też nic nie mogłam nagrać, chociaż nagrywałam o, z Zuzią o Oreo Challenge, tak? Czy przed? Czy we wtorek? No, dzisiaj jest piątek. To jest pierwszy vlog. Zapraszam. Widzimy się za chwilę, jak będę już ubrana i wyszykowana. Jestem ubrana i chciałabym wam pokazać mojego kociusia. Zobaczcie, to to nie jest słodkie. Patrz, pokaż mi mordeczkę, kiciu. O, jaki słodki. Zobaczcie. Jaki malutki. Zobaczcie, moją rękę. A jeszcze psa, tylko nie wiem, gdzie jest. To nie ten. Na pewno. Zobaczcie, jaki burdol. Dobra. To i lecimy. Tu, tak. Mam to mojego młodszego brata. <clears throat> Idziemy do kuchni i zrobimy mi śniadanie. Mam ochotę na sushi, ale nie. Bo byłam wczoraj w Złotych Tarasach i na sushi byliśmy. Mam tu dwa sosy sojowe. Owoce gdzie pokażę. I te dobre takie rzeczy. No, są pyszne. I sobie to schowam, żeby nikt mi tego nie zeżarł. Lubię sushi. A pokazać wam coś? Tylko nie wiem, czy to znajdę. O, są! Mam pastyczki z Japonii. Wiecie, skąd mam te patyczki? Stewardessą i ona studiowała japonistykę. I przywiozła mi coś się połamała, ale nie jem nimi, kiedy mogę. Połamałem się, widzicie, i dlatego trzeba tak. I każdy myśli, że to tak się trzyma pałeczki. Poczekajcie, Boże, co ja robię? Czekajcie, ja już go. Tak, a to się trzyma. Tak. Poczekajcie, Boże, co ja robię? O. Tak. I to dlatego wtedy się skina, co ja robię, kurde. Co nie? A to tak się trzyma. Słuchajcie, tak. I się bierze i czekajcie, tak. Bierze się. I się je.
Moje patyczki, poczekajcie, jadłość. Ja mogę wam pokazać różne moje rzeczy. O matko, reklamy. Z, z różnych krajów i to na przykład jest z Ameryki. Tak, bo to baseballówka. Stewardessa je wozi takie rzeczy. Mam iOS też. Tylko nie wiem, gdzie ja mam to iOS. Muszę poszukać, czekajcie. Piękna podłoga moja. O, jest. No, zobaczcie. Miętowy, pasuje mi do paznokci. Dobra, i lecimy dalej. Lody pudełko. Dobra. Tutaj. Gdzie, gdzie jest ta parasolka? Nie wiem. Mam taką parasolkę z taką z Japonii. Taka słoneczna. Trzymam. A i miałam kiedyś nawet takie lody. Jadłam kikaty o smaku zielonej herbaty i one są takie pyszne. I wy, nie wiecie, ale ja jadłam bardzo dużo japońskich słodyczy, w ogóle jedzenia japońskiego. I nawet jadłam e, lody, takie, co mają astronauci. E, takie dobre. I one są takie pyszne. Ale nie jadłam po tych zestawów, ale jadłam gotowe japońskie jedzenie. I jak moja siostra przyjedzie, bo ona przyjeżdża do Polski dwudziestego którego, dwudziestego pierwszego chyba, czy dwudziestego, to powiem, żeby mi jakiś zestaw popping cookie wzięła. Coś ugotuję może dla was. Chyba że nie będzie miała kupić. Bo ona jeździ najczęściej, lata do Ameryki, do, bo ona jest stewardessą Emiratów Arabskich, to ona jeździ najczęściej do Ameryki. Oj, telewizji coś leci, jakieś gówno. Do Ameryki, Japonii i Australii. Chyba tak, w Australii. Do Polski przylatuje wtedy, kiedy nie przyjeżdża do Polski. A teraz ma urlop akurat i przyjeżdża po moim, dwa dni po mojego brata weselu, czyli osiemnastego jest wesele mojego brata, a ona przyjeżdża w poniedziałek. Mam torbę z Emiratów, taką lalkę, ale to taka pamiątkowa. E, mój brat się nią bawi. Miałem trzynastego czerwca wesele. I to po... Dobra. Chyba będę musiała kończyć tego vloga, bo już strasznie długo wychodzi. Jeszcze trzeba montować, a zanim mi się to przeeksportuje to wszystko, to trochę minie. Dobra, więc papu.